Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla pań i panów i będzie to czytanie o relacjach, związkach między paniami a panami. Nasi panowie tutaj mają dla naszych pań jakąś konkretną propozycję, jakąś ofertę, ale żeby złożyć tą ofertę, czyli wyjść z tą propozycją, muszą najpierw od czegoś odejść, coś za sobą zostawić i tutaj otworzyć się na coś nowego, coś świeżego. No właśnie, na drodze tej propozycji tutaj stoją jakieś przeszkody. Jest to bardzo poważna, bardzo stabilna propozycja, która tutaj ma bardzo silne podstawy. Oni tak naprawdę zamiast oglądać się za siebie, za tym, co było, co być może odeszło, powinni patrzeć tutaj w przyszłość i otworzyć swoje serce na nowe uczucia, które do nich tak naprawdę przychodzą. Ja mam wrażenie, że ta propozycja, którą oni chcą Wam złożyć, może dotyczyć ślubu cywilnego. Jest to propozycja, która być może będzie dotyczyła formalizacji waszego związku. Jeżeli do tej pory wasz związek nie był sformalizowany, to się zmieni. Ci panowie tutaj złożą wam propozycję założenia przez was wspólnego domu, tutaj założenia rodziny, być może nawet posiadania dzieci. Ja mam wrażenie, że oni czegoś tutaj nie dostrzegają, czegoś, co im sprawia tutaj ból i cierpienie. Oni mają w sobie tak naprawdę dużo siły takiej wewnętrznej, żeby tutaj pokonać ten ból i to cierpienie. Co jeszcze? Tutaj między wami odradza się coś nowego. Być może tutaj odradza się coś od początku. Mam wrażenie, że tutaj odradza się jakiś nowy początek. No właśnie. Wy od czegoś odchodzicie, zostawiacie coś za sobą i tutaj podążacie przed siebie w kierunku czegoś nowego, być może jakiegoś nowego początku. I teraz panowie dążą do tego, żeby mieć dom, rodzinę, dzieci. No, Ja mam wrażenie, że wy oboje tutaj dążycie do tego samego. Chcecie razem stworzyć wspólnie ten dom i rodzinę, mieć dzieci. Tutaj dążycie też do pokonania czegoś, co sprawia Wam ból. Tutaj razem chcecie tutaj pokonać ten ból i przezwyciężyć trudności. Wy podejmujecie odważną decyzję, która doprowadzi Was do spełnienia marzeń. Jest to przemyślana decyzja i Wy przy podejmowaniu tej decyzji kierujecie się swoją własną intuicją, czyli wasza intuicja podpowiada Wam, jaką decyzję macie podjąć. Ja mam wrażenie, że wasze połączenie, wasz związek, czy też wasza relacja jest dla Was lekcją życiową, która ma Was czegoś nauczyć. Wy macie w sobie wewnętrzną boską moc, którą wy kontrolujecie i dzięki której wy też kontrolujecie swoje życie, swoje szczęście. Teraz tak, kochani, to znaczy drogie panie, drodzy panowie, mam nadzieję, że podobało się Wam to nasze dzisiejsze czytanie. Dziękuję Wam za wysłuchanie. To znaczy tak, dziękuję Wam z tego, że mnie słuchacie i zapraszam Was na kolejne czytania.